Hejka kochani, zapraszam Was na siódmy już trening gimnastyki diabetyka, treningów, które realizujemy wspólnie z Martą Muszczyńską, Fit Freak Mom. Dzisiaj bez zbędnego gadania, bo doskonale wiecie, o co w naszym wyzwaniu chodzi. Przechodzimy do ćwiczeń.
Cześć, zapraszam Cię do naszego siódmego treningu. Zacznij sobie od dziesięciu sekund przyciągania kolana do klatki piersiowej i jednocześnie ściągając ręce zza głowy. Ćwiczenie pierwsze, robimy przysiad i wspinamy się na palce. Chwilkę utrzymujemy równowagę na wspięciu. Wdech na dole, wydech na górze. I dziesięć sekund przyciągania kolana do klatki piersiowej, jednocześnie ściągając ręce zza głowy. Ćwiczenie drugie to chodzony pajac. Odstawiamy raz prawą, raz lewą nogę do boku i jednocześnie ręce idą nad głowę, tak jak w klasycznym pajacu. Oddychaj tutaj równomiernie. I znowu dziesięć sekund przyciągania kolana do klatki piersiowej. W ćwiczeniu trzecim robimy przysiad i lift do boku, jednocześnie ręce idą nad głowę, tak jak w pajacu. Raz prawa, raz lewa noga. Staramy się nie przechylać ciała na boki. Wdech na dole, wydech na górze. I znów dziesięć sekund naszej przerwy. I ostatnie ćwiczenie robimy sobie za krok do tyłu, noga idzie i przyciągamy kolano do brzucha. Raz prawa, raz lewa strona. I super. I znowu dziesięć sekund przerwy. Brawo, jeśli możesz, masz możliwość i chęci, to powtórz jeszcze raz ten sam zestaw. Powodzenia!
Poćwiczone? To teraz dajcie nam znać w komentarzach, jak Wam poszło i czy ten trening nie był dla Was zbyt wymagający. Chociaż o to chodzi w tym całym naszym wyzwaniu, żeby regularnie ćwiczyć i dzięki temu rozwijać naszą kondycję. Jeśli ten trening był ok, zostawcie nam łapkę w górę i subskrybujcie mój kanał, bo już za dwa tygodnie wjedziemy tu z Martą z kolejnym treningiem w ramach serii Gimnastyka Diabetyka. Życzę Wam pięknego tygodnia, pełnego aktywności. Do zobaczenia, kochani.